Moją radość tym bardziej potęguje ten fakt, że zawsze tak nie było. My nie mogliśmy się jeszcze 30 lat temu, czy nawet 20, nie mogliśmy tak uroczyście, tak oficjalnie świętować naszego ojczystego święta. Nie mogliśmy się zebrać.
Od kilku lat oczywiście zbieramy się razem, składając kwiaty przy pomniku naszego wieszcza. Demonstrujemy, że jesteśmy we Lwowie obecni i że nasza społeczność jednak działa w różnych dziedzinach, przede wszystkim w zachowaniu pamięci historycznej. Oczywiście bardzo dużo robimy dla naszej młodzieży, żeby przekazać to, co dostało się nam od naszych przodków.
Перейди туда, на ту сторону. Не надо все, кто возлагает эти.
Również tak samo u nas w Drohobyczu przychodzą obchody 3 maja. Uroczysta msza będzie w kościele pod wezwaniem świętego Bartłomieja w trzeciej godzinie i później będzie składanie wieńca do grobu nieznanego żołnierza. Tak co się bardzo cieszymy, że jesteśmy razem wspólnie wszystkie organizacje obwodu lwowskiego razem tu we Lwowie.
Dzisiaj szczególne święto, rocznica Konstytucji, Królowej Polski, wiele różnych okazji. Będąc czy bywając we Lwowie, każdorazowo jestem zadziwiony i też dumny, że jestem Polakiem, ale jednocześnie bardzo podbudowany kontaktami, postawą miejscowych Polaków tutaj na Ukrainie, na Kresach, którzy pielęgnują wbrew właściwie wszystkiemu, przeciw wszystkiemu, przeciw losowi, kultywują tradycję polską, narodowość, swoją tożsamość.
Ta katedra jest tym miejscem właśnie, gdzie w szczególny sposób była zanoszona ta modlitwa, oddanie się Matce Bożej. Król Jan Kazimierz w tej katedrze oddał tę ziemi, ziemi Korony Polskiej. To znaczy i tamte ziemie, daleko nawet skąd ja pochodzę, te ziemi Baru, gdzie formowała się też Konfederacja Barska, która też przyczyniła się do Konstytucji 3 maja, te ziemi też oddane pod opiekę Matki Bożej. Dzisiaj na podstawie tego uroczystego aktu króla Jana Kazimierza w 1656 roku możemy powiedzieć, że ziemi Ukrainy tak samo są oddane pod opiekę Matki Bożej.
Nasza obecność w tym miejscu jest niewątpliwie wyrazem naszego patriotyzmu, ale też przywiązania do polskości i bogatych tradycji narodowych.
3 maja jest dniem naszej dumy narodowej, ale i wielkiego optymizmu. Właśnie dziś uroczyście demonstrujemy swoje przywiązanie do historii, z której chcemy czerpać wszystko to, co szlachetne i najlepsze. Bez względu na to, czy żyjemy w Polsce, czy poza jej granicami, w tym również tu na Ukrainie, dbając o polskie tradycje i kulturę, stajemy się kontynuatorami tych wartości i idei wyznawanych przez ojców Konstytucji 3 maja.